Grażyna Szcześniak-Richter, szefowa Miejskiej Biblioteki Publicznej Filia 14 na osiedlu Tysiąclecia w Katowicach, zadowolona, że po wakacyjnym okresie wystawa grupy malarskiej Zawodzie.
Dokładnie tak. Bardzo się cieszę, że mogliśmy wrócić do organizacji wystaw, wernisaży, że ruszamy z powrotem. Grupa malarska Zawodzie jest grupą wyjątkową, niezwykle utalentowaną i ich wystawa dzisiejsza zbiorowa to jest pokaz artystów przez duże A. Sercem pisane, pędzlem malowane. Sam tytuł odwzorowuje to, czym oni się charakteryzują. Wkładają w to artyzm, wkładają w to serce i powstaje coś, czym możemy się zachwycać.
I rzeczywiście cała grupa jest tak ciepła, gorąca wręcz, co się przejawia tu na tym wernisażu. Nawet Mariusz Szczepaniak swoje wiersze, bajki zaprezentował, ilustrując je obrazami, które namalowali artyści Zawodzia.
Tak, tak, dokładnie tak. I nie są to tylko właśnie prace, które wcześniej zostały stworzone, tylko właśnie te ilustracje, które dodatkowo ubarwiły to dzisiejsze spotkanie. Ono jest nie tylko zwykłym wernisażem, ale jest takim spotkaniem grupy przyjaciół, którzy są uzdolnieni, którzy mogą się spotkać, posłuchać muzyki, posłuchać wierszy napisanych przez pana Mariusza. I my jeszcze możemy sobie na bieżąco popatrzeć na ilustracje i te wiersze nabierają większego sensu.
Kiedy kolejna wystawa będzie?
W październiku. I to będą akwarele. Także też zapraszam od razu przy okazji 2 października otwarcie.
Zatem 2 października Miejska Biblioteka Publiczna Filia 14, osiedle Tysiąclecia, ulica Piastów 20.
20.
<laughs> Dziękuję.
Zapraszam. Dziękuję bardzo.
Aldona Adamska-Dziuba zadowolona, bo jest kolejny wernisaż grupy malarskiej Zawodzie.
Myślę, że bogaty jest w to, że dużo malarzy występuje, ale ponieważ miejsce jest ograniczone, więc każdy wybrał 3-4 obrazy, żeby tu się przedstawić. Myślę, że w końcu zaprezentowanie tych obrazów się udało, widzom się podoba i są bardzo zadowoleni z tego. Poza tym ten ciekawy akcent Mariusza, naszego poety, uzupełnił całość naszego spotkania w taki niesamowicie miły sposób i jesteśmy tu jakby na takim wspólnym, rodzinnym spotkaniu wraz z naszymi przyjaciółmi. Nie jest to spotkanie ogólnodostępne, bo życzyliśmy sobie, żeby się spotkać z prawdziwymi przyjaciółmi.
No i chyba się udało.
I wszystko się pięknie udało. Moim wielkim zadowoleniem jest spotkanie też ciebie Bo już dawno się nie widzieliśmy. Ja też z grupą się już dawno nie widziałam, stęskniłam się za wszystkimi i to jest takie naprawdę wspaniałe, ciepłe spotkanie, urozmaicone tymi, jak już powiedziałam, występem Mariusza, który jest przez nas adoptowany do grupy. Tak samo ty jesteś adoptowany. Przez to czujemy się szczęśliwi, że tak szeroko rozwija się nasza mała wspólnota. Dziękuję.
No i to jest pocieszające, dlatego że jednak te wakacje przebrnęły i ponownie się wszyscy spotkali i to na wernisażu, gdzie wystawione są piękne prace wszystkich artystów z Zawodzia.
Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję za przedstawienie tego spotkania.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Którą chyba ze wszystkich bajek z dzieciństwa jakby pierwszą pamiętam. Już ja wam dam kolację, już ja o was zadbam. Chcieliście zjeść mój domek, zniewaga i hańba. Nie daruję wam tego, tu będzie wasz koniec. Zostaniecie na zawsze w Baby Jagi domu. Kto nocami się włóczy po nie swoim lesie, temu taka włóczęga szczęścia nie przyniesie. Także nie chodźcie, dzieci, do lasu. No i tu kolejna piękna bajka.
Mariusz Szczepaniak, adoptowany przez grupę malarską Zawodzie, przygotował niespodziankę dla wszystkich artystów.
Dokładnie.
A jest to książka zatytułowana Bajki wierszem niekoniecznie dla dzieci.
Jest projekt książki. Książka czeka na wydanie, ale najpierw na wydawnictwo. Można powiedzieć, nastąpi, ale szczegółów jeszcze nie znam, nie wiem. Myślę, że do końca roku mam nadzieję, że się ukaże.
Powiedz mi, co ta książka zawiera?
Ta książka zawiera znane wszystkim bajki lub legendy, jest ich 11. Napisałem wierszem, coś dodając, coś ujmując, ale pozostawiając tą osnowę. Trochę to uwspółcześniłem, troszeczkę te bajki są z przymrużeniem oka, czasami trochę dosadne, stąd niekoniecznie dla dzieci, ale mam nadzieję, że się spodobają.
No ale główną przyczyną powstania tej książki były obrazy namalowane przez artystów.
Odwrotnie, odwrotnie, odwrotnie.
Odwrotnie.
Ja napisałem te bajki, jakby tak można powiedzieć, sięgając pamięcią do lat dziecinnych, gdzieś przypominając sobie, bo to zawsze tak gdzieś jest zakorzenione. No i podzieliłem się tą wiedzą na jednym ze spotkań z moimi zawodzianami, artystami właśnie, którzy malują. Spodobało im się i zilustrowali te bajki. No, fantastyczna sprawa.
No i tylko czekać na wydanie i żeby wszyscy artyści również te książki nabyli, bo Będzie świetna pamiątka.
Ja myślę, że tak i kto będzie chciał, będzie mógł powrócić do tych bajek pod troszeczkę, że tak powiem, w troszeczkę innym formacie. No a być może zrobimy następnym razem coś takiego, że wspólnie będziemy czytać te bajki, częściowo je inscenizując.
Dziękuję bardzo, a mówił Mariusz Szczepaniak.
Ja również bardzo dziękuję. Dzięki bardzo.